Zaczynamy grzybobranie dzisiaj we trójkę. Pan Jurek przyjechał z Rzeszowa zbierać z nami. No jest pierwszy prawdziweczek.
Tak, ładnie.
No zobaczymy, co to będzie dzisiaj. Czy to się uda, czy nie uda. Rydzów to na pewno nazbieramy, a resztę będziemy widzieć. <laughs> Jest prawdziweczek.
Ale siedzi mocno.
Siedział, siedział.
Tak, kurwa, to.
Jest zerwany.
O, tu następny są.
Jest troszkę rydzów, ale ja tu widzę, ja filmik, ale zaraz podejdę.
No i pan zdjęcie, panie Maćku?
O, jakie piękne! Nie, to ja zrobię zdjęcie.
No.
<laughs> A tam następne są w górze, tak.
Tam następny widzę, no.
Ale śliczne prawdziweczki. Zaraz zrobię fotkę. <laughs> No, zobaczymy jak ze zdrowotnością, ale na razie fajnie to wygląda.
Ale grubasy. No to tak.
Tu jest jeszcze jeden w dole. Może prawdziwków tu nałapiemy. Są następne prawdziwki. Pyk. Jest jeden. Tu jest drugi, ale już niezbyt. A tu jest trzeci. No, myślę, że oblecimy dzisiaj... O, przepraszam. Zahaczyłem jakieś drzewo. Oblecimy dzisiaj to coś w filmiku przynajmniej będzie. Ja to muchomorki jeszcze zbieram <laughs> cały koszyk. Potem będzie fajne zdjęcie na koniec pewnie. <laughs> Ale na razie to lecimy do góry, bo dopiero... O, tu widzę. Popatrzcie. O, dwa. Ściągnę z siebie. Jeden. I drugi, ale grubasek, ale grubasek. Zdjęcie sobie chyba zrobię. I tam z boku widzę następne. Tylko muszę przejść, bo jak szedłem tu do tych, to widziałem. I zobaczcie. Tu jest biały. Pyk. Nie wiem, jakie one są. Zaraz sprawdzę. Tu jest drugi biały. Pyk. One już takie zielone, nie białe. Tu jest trzeci biały. Ten już jest fajniejszy. Taki. Zaraz posprawdzam ich, czy nie mają robaków. No i będziemy lecieć dalej do góry. No, jest fajnie dzisiaj. Chyba nazbieramy tutaj troszkę grzybów. Będzie takie, chłopaki idą tu, jeden tu, drugi tu. Będzie zbiorcze zdjęcie konkretne. Koszyki, wiadereczka. <laughs> No. Dość trochę tych <laughs> prawdziwków omijam. Znaczy w sensie nie nagrywam. Tu są dwa. Da radę go wyzumować. A jako tako.
Ze zdrowotnością pół na pół. Trochę zdrowych, trochę robaczywych. I powiem tak. Troszkę sobie rydzów do domu, troszkę muchomorków. Tu mam prawdziweczki. Niestety. Nie mam więcej rąk, więc mam reklamówę. No i zobaczymy, jak to będzie. Na koniec każdy pewnie z nas tyle będzie miał, ale po pełnym koszyczku, no będziemy widzieć. Trochę żuberka, trochę prawdziwka, trochę rydza, trochę muchomorka. Mam tu teraz <laughs> ładne prawdziwki, dlatego robię filmik. Pyk. Dwa. Muchomorki też są. Zaraz tu zobaczę, bo tu nie byłem. Czy tu muchomora widzę, ale czy coś ładniejszego będzie oprócz muchomora? W sensie prawdziweczek? <laughs> Nie wiem. Zaraz, o, ten jest piękny muchomor. Ja. Takie muchomorki. No i o kurczę, ale a, kuje. <laughs> Przewróciłem go, ale i tak go chcę zerwać. O, patrzcie to. Takie śliczne są. Ale mają kropeczki. No i dobra, a tu bezwstydniak siedzi na rogu. Widzę właśnie go. No i tak sobie będziemy tu chodzili i troszkę zbierali. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Prawdziwka średnio, powiem szczerze, tak sobie. Ja tu mam swoje takie miejscówy dobre, ale nie widać. Może jeszcze się uda coś pozbierać. Ja sobie muchomorki, kurczę, drę. Ładne są. Zobaczymy, jak to będzie. Przechodzimy tak te młodniki i młodniki. No, obgryzane te grzybki. Takie, nie wiem, czy będzie zdrowy. Ja tu troszkę rydza takiego mniejszego zbieram, bo są. Ale spotykam właśnie prawdziweczki takie mniejsze. Czy tamten jest wywrócony? Zobaczcie. Leży sobie. Tak ten fajny i ten fajny, ale czy będzie zdrowy? Nie wiem. Będziemy widzieć. Rydzyki zbieram, bo wczoraj miałem telefon i pani Gabriela <laughs> z Katowic strasznie chce rydzyki marynowane. No czemu nie? No. Moja dawna nauczycielka z podstawówki. Kontakt mamy do teraz. <laughs> I to pomijam, że z jej synem, ale z nią. Dzwoni do mnie, ja do niej czasem. Rozmawiamy. A że grzybki u mnie są, no to pani wie, że Pomogę. Jak trzeba. No nic, zawracam tu do koszyczka i dalej będę zbierał i szukał prawdziwki, rydze i tak dalej. Zapełniam pomału koszyczek. Zapełniam pomału wiadereczko. Zapełniam też reklamóweczkę. No i jest kolejny prawdziwek. Pewnie rydze was tak nie interesują, więc ich nie nagrywam aż tak jak zbieram, ale te prawdziwki jak się trafiają jakieś ładniejsze, to staram się nagrać. <laughs> Już chłopaki są przy aucie, <laughs> a ja zostawiłem aparat i bluzę na drzewie. No i wracam, ale zbieram. Mam już 4 prawdziwki <laughs> po drodze, jak wracam. Znaczy lecę po ten i wracam już teraz z nim, z tym aparatem. Oj Boże, Boże, jak człowiek nie ma w głowie, no to ma w nogach.